Zderzenie kul ołowianych jest niesprężyste, centralne. W wyniku takiego zderzenia obie kule sklejają się i dalej poruszają się w stronę tej kuli, która przed zderzeniem miała pęd o większej wartości. Porównajmy pędy obu kul. Pęd pierwszej kuli M1 razy V1 równa się 5 jednostek, a drugiej M2 razy V2 równa się 20 jednostek. Zatem pęd drugiej kuli ma większą wartość przed zderzeniem. Po zderzeniu obie kule poruszają się tak, jak poruszała się kula druga. Piszemy zasadę zachowania pędu dla zderzających się kul. Pęd drugiej kuli minus pęd pierwszej kuli przed zderzeniem równa się pędowi obu kul po zderzeniu. V to prędkość obu kul po zderzeniu. No i pierwsza zasada termodynamiki. W zadaniu nie ma przekazywanego ciepła. Q jest równe 0. Zatem zmiana energii wewnętrznej następuje kosztem przemiany części energii mechanicznej na wewnętrzną. Rozpisujemy, podstawiamy wzory za zmianę energii wewnętrznej. Suma mas razy ciepło właściwe ołowiu razy przyrost temperatury, a za ubytek energii mechanicznej, tej, która zamieniła się na wewnętrzną, powodując przyrost temperatury, podstawiamy różnicę sumy energii kinetycznych obu kul przed zderzeniem i energii kinetycznej obu kul po zderzeniu. Te dwa równania pozwolą nam znaleźć delta T. Dwa równania i dwie niewiadome V oraz delta T. Delta T poszukiwane występuje w drugim równaniu, wyznaczamy je. Gdybyśmy znali wartość V, wtedy można byłoby już obliczyć delta T. Nie znamy wartości V, ale możemy znaleźć ją w oparciu o równanie pierwsze. 50 metrów na sekundę. I teraz już znamy wszystkie wielkości występujące we wzorze na delta T. Podstawiamy je i znajdujemy wartość przyrostu temperatury, jakiego doznały obie kule.